Jak co roku Gminny Ośrodek Upowszechniania Kultury w Nurcu Stacji w miarę swoich możliwości lokalowych i finansowych zorganizował dzieciom i młodzieży różne formy spędzania wolnego czasu podczas ferii zimowych. Dzieciaki uczestniczyły w zajęciach integracyjno-teatralnych połączonych z różnymi konkursami, grami i zabawami. Najmłodsi mieli okazję obejrzeć spektakl teatralny w wykonaniu aktorów ze studia Małych Form z Krakowa pod tytułem Królowa Śniegu. Dla nieco starszej młodzieży odbyła się dyskoteka. Wszystkie zajęcia podsumowano w tłusty czwartek przy kalorycznych pączkach, zaś ferie w Goku zakończyły zajęcia kulinarne poprowadzone przez panią Bożenę Radziszewską, których efektem była pasta z awokado i owocowa sałatka.
Szpadel, nim przetrzebić chaszczę, bo w nich straszną, straszne paszcze. Odrzekł na to drugi trznadel. Niepotrzebny trznadlu szpadel.
W chrząstkich trzcinach i szuwarach kroczy jamnik w szarawarach. Szarpie kłącza oczeretu i przytacza do beretu. Ważką pętli z krzyku wręcza, ptaszkom suchych trzcin naręcza. A gdy zmierzchać się zaczyna, z jaskółkami sprzeczkę wszczyna, po czym znika w oczerecie, w szarawarach i berecie.
Żuk ptaszczy na pancerzu, macierzanka woń roztacza, para wlecze się ślimacza. Poprzez rżysko rumak zmierza, rżyc na rżysku nie zamierza, bo do rżenia nie jest zdolny, tak, tak jak każdy konik polny.
Wracamy kraju miły, przez ten bajkowy świat. Przygody się już skończyły, do babci wracać już czas.